Cześć, z tej strony Bartek Bohdan z PPCGStock. Dzisiaj przypomnimy sobie analizę spółki Biomed, którą Paweł ostatni raz omawiał 21 lipca. Ja postaram się dzisiaj pokazać aktualną sytuację na spółce, przynajmniej tak jak ja ją postrzegam w kontekście wolumenu i ceny, czyli analizy VSA, ale również w kontekście dwóch prawdopodobnych układów fal Elliotta, które ja widzę na tej spółce w interwale dziennym. Zapraszam. Najpierw spójrzmy sobie na wykres tygodniowy. Mamy tutaj zaznaczoną przeze mnie żółtą strefę dystrybucji. To jest moment od pierwszej dynamicznej zwyżki na tej długiej zielonej świecy. Jest to buying climax, albo raczej supply coming in w nomenklaturze VSA. Potem mamy silną zwyżkę aż do poziomu powyżej 30 zł, gdzie cały czas widzimy bardzo duże obroty. One oczywiście po tym buying climaxie zaczęły spadać, co też w jakiś sposób obrazuje, że do spółki napływało coraz mniej kapitału. Natomiast później, gdy zwyżka ponownie przyspieszyła, te obroty delikatnie wzrosły i niestety był to moment, w którym ujawniła się, oczywiście okazało się to po fakcie, spora podaż ze strony głównych udziałowców spółki, którzy wykorzystywali po prostu silną zwyżkę akcji i modę na spółki covidowe do realizacji zysków i sprzedaży swoich pakietów akcji. Natomiast w tej żółtej strefie mieliśmy cały czas proces dystrybucji, natomiast co ważne i to podkreślam, nie mieliśmy sygnału sprzedaży, czyli nie było w żadnym momencie przewagi podaży na spadkowej świecy. Dlatego proces dystrybucji tak bardzo rozciągnął się i w czasie, i w cenie. Ten sygnał sprzedaży pojawił się dopiero w tym miejscu, na tej czerwonej szpulce i odpowiada jej ten słupek obrotu. Tutaj mamy dopiero na nowym szczycie, powyżej 30 zł, przewagę sprzedających. Natomiast zobaczcie, że ta świeca, ona nie zamyka się na minimum cenowym w danym tygodniu. Ona ma dolny cień. To oznacza, że mimo bardzo dużej podaży te akcje wciąż tutaj były odbierane. Natomiast oczywiście lekką przewagę miała podaż. Natomiast był to faktyczny warunkowy sygnał sprzedaży. Dlaczego warunkowy? Ponieważ świeca ma dolny cień. I teraz widzimy bardzo dynamiczny spadek. Kurs przecenił się z powyżej 30 zł do 10,80, to jest cena zamknięcia z wczorajszej sesji, właściwie z wtorkowej sesji, przepraszam. Natomiast ten dynamiczny spadek odbywa się na świecach z dolnymi cieniami, czyli wciąż tutaj jest bardzo dużo chętnych do kupowania akcji. Im cena jest niżej, tym chętniej ludzie kupują akcje, co widać po słupku obrotu, który najpewniej jeszcze się zwiększy, ponieważ w momencie, kiedy robię tą analizę, mamy środę 9 września i do końca tygodnia mamy jeszcze 2 dni, czwartek, piątek.
Dlatego uważam, że te obroty będą większe i jeżeli utrzyma się taki kształt świecy, no to będziemy mieli tutaj selling climax, czyli świecę akumulacyjną VSA. Natomiast zwracam jeszcze Waszą uwagę, że do dołka LTTM, czyli do pierwszego poziomu, który może być istotny z punktu widzenia zmiany kierunku ponownie na wzrostowy, mamy jeszcze sporo miejsca, ponieważ on się znajduje na około 2,43 zł. I w interwale tygodniowym nie mamy jeszcze w żadnym momencie, to są wszystko spadkowe świece, przewagi popytu, czyli wzrostowej świecy z większym wolumenem niż poprzedzająca świeca spadkowa. Dlatego mimo że widzimy w tle jakieś procesy akumulacyjne, to mamy jeszcze i przestrzeń do spadku, i wystarczającą siłę podaży póki co, żeby ten spadek pociągnąć. Zwróćcie uwagę, jak to prawdopodobnie może się kształtować na wykresie dziennym. Od szczytu, to jest wersja z korektą ABC, mamy falę A, B i impuls spadkowy. W tym impulsie spadkowym ja osobiście mogę wyróżnić falę pierwszą, drugą, część fali trzeciej, prawdopodobnie z wewnętrzną podfalą trzecią, to jest ten selling climax z rekordowym obrotem, czyli powinniśmy jeszcze zobaczyć ruch w górę w ramach lokalnej fali czwartej, falę piątą i to będzie cała fala trzecia, później fala czwarta, fala piąta i to nam wykończy dopiero falę C korekty. I zobaczcie, że spokojnie ta fala C może dojść w kierunku w okolice 5 zł, ponieważ tutaj w tym interwale znajduje się taki ząbek, który zaznaczyłem żółtą strefą. To jest lokalny dołek LTTM, czyli dołek korekty w fali wzrostowej, która poprzedza spadek. To jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz to impuls spadkowy, pełny impuls spadkowy i tutaj mielibyśmy tam, gdzie w pierwszej wersji korekty ABC była fala A, byłaby fala pierwsza, druga, analogicznie fala trzecia, ale impulsu spadkowego, a nie fali C korekty, w której to fali trzeciej mamy jedynkę, dwójkę, trójkę ciągniętą w tym momencie, w której brakuje jeszcze dwóch podfal mniejszych, fala czwarta, piąta i to byłaby cała fala trzecia, która mogłaby znieść cenę w kierunku 5 zł. Potem pójdzie fala czwarta wyższego rzędu i dopiero fala piąta. I ten scenariusz bardzo dobrze zgrywałby się z dołkiem LTTM w okolicy 2,43 w tym miejscu, który pokazałem Wam wcześniej na wykresie tygodniowym. W ten sposób ja postrzegam aktualną sytuację Biomed. Nie wnikam teraz w kwestie fundamentalne, w kwestie informacji, newsów, które wchodzą na rynek. Patrzę tylko i wyłącznie na czyste zachowanie ceny, zachowanie wolumenu i prawdopodobne układy fal. Tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Jedziemy po sukces. Cześć!